Firma Opakowania Max w połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zainstalowała w swoim zakładzie produkcyjnym w Krzyżkowicach nową, najszybszą na świecie linię do produkcji opakowań. Inliner firmy Mitsubishi Evol cztery F G R jest maszyną osiągającą wydajności dwudziestu jeden tysięcy sztuk opakowań na godzinę przy zachowaniu najlepszych na rynku parametrów jakościowych produkowanych opakowań. Linia korzysta z istniejącego już w zakładzie zautomatyzowanego systemu transporterów podających surowiec. Automatyczny nakładacz arkuszy Mitsubishi jest sprężony z linią i pozwala dostarczyć maszynie odpowiednią ilość arkuszy dla tak dużych wydajności. Maszyna posiada cztery zespoły drukujące, składarko-sklejarkę, wiązarkę oraz automatyczny paletyzer, dzięki czemu cała linia jest w pełni automatyczna. Oprócz wydajności głównymi zaletami linii są jakość druku, składania i klejenia oraz bardzo dokładny system kontroli jakości. Specjalna kamera U V śledzi ścieżkę klejową, a system automatycznie wyrzuca wadliwe opakowania. Zainstalowany zespół wycinania rotacyjnego pozwala na wykonywanie dodatkowych wycięć oraz perforacji. Stosy ułożone na paletę jadą dalej na paletyzację, gdzie paleta jest automatycznie bandowana i foliowana, po czym rusza w drogę do klienta.